Cześć, siemanko, witam was na moim kanale. No i dzisiaj chciałem was zaprosić na kolejną porcję amigowania. Będziemy sobie ogrywać kolejną platformówkę, która została mi zaproponowana przez jednego z moich widzów. Gra podobno jest bardzo ładna, bardzo frustrująca i bardzo trudna, czyli coś dla mnie, a zwie się ta gra SOCCER KID. SOCCER KID dość znany tytuł, oczywiście kiedyś w niego grałem, ale jakoś nie miałem okazji dłużej potrenować. Teraz przed samym tym nagrywaniem tutaj dla Was spróbowałem chwilkę i faktycznie gra jest dość sroga i mocno weryfikuje moje umiejętności. Specjalnie dla Was dzisiaj będę tak na żywca, bez przygotowania grał i zobaczymy, jak daleko dojdziemy. I jeszcze tylko tak na marginesie dodam, że powoli będziemy kończyć z platformówkami na razie, a będziemy się zajmować czymś bardziej ambitnym, gdyż zamówiłem już kartę turbo i to dosyć, dosyć mocną do mojej Amigi 3000, a ta pozwoli nam troszkę rozszerzyć tutaj możliwości i troszkę bardziej zagłębić się w amigowe tematy, takie bardziej poważniejsze. Ale teraz, żeby było miło, to siadamy do SOCCER KID i zobaczymy, jak ta gra naprawdę mnie tutaj zaraz zweryfikuje. Jedziemy z tematem. Dobra, gierka jest przygotowana, wygląda po prostu obłędnie. Powiem Wam, skąd wiem, że wygląda obłędnie? No bo wcześniej testowałem sobie pod monitorem LCD i teraz jak podpiąłem się pod kineskop, to jest po prostu kosmos. Normalnie jak remaster jakiś. Coś pięknego. Dobra, troszkę sobie pogramy. Ta gra jest naprawdę frustrująca i trudna. Zobaczymy, jak dobrze mi pójdzie. O ile mi w ogóle pójdzie. No, graficznie wygląda to bardzo fajnie. Jeszcze sobie tylko zerknę tutaj. Jest super. Niestety kamera nie oddaje głębi tych kolorów. Ja może jeszcze troszkę kontrastem zjadę w dół. Myślę, że będziecie zadowoleni. Dobra. Będziemy sobie powoli szli. Czy ktoś nie zna tej gry? Jak ktoś nie zna tej gry, no to już wam mówię, jesteśmy małym Cristiano Ronaldo. Mamy piłeczkę i za pomocą tej piłeczki możemy wykonywać różne ciekawe triki, a dodatkowo jeszcze eliminować napotkanych na drodze wrogów, których jest tutaj mnóstwo. Plus zbierać różne znajdźki. Znowu znajdźki różnej maści i takie karty. Karty piłkarskie bodajże. Znajdźki różnej maści. Ostatnio mówiłem, że nie lubię takich właśnie niezrozumiałych przedmiotów, które gdzieś tam losowo są porozrzucane, ale tutaj jest przynajmniej fajny dźwięk, jak się je zbiera. Posłuchajcie. Taki bardzo przyjemny. To już rekompensuje to. Gościa na rowerze można skosić piłką. Bardzo przyjemne uczucie.
Tutaj na górę mamy kartę. Ten ptak oczywiście jak w niego wejdziemy, to tyle wiem, że zabiera mi jedno serduszko. Jak zabierze mi dwa, no to jest, zabiera mi życie, no i od nowa. Tu przeskakujemy. Właśnie możemy robić triki. Przytrzymamy sobie przycisk, to się pojawia piłka. Możemy sobie ją podbijać. Możemy dawać również w dół, co daje nam możliwość robienia wyskoków. O, takich wysokich. Czyli możemy stać, lewitować na piłce, nie? Bardzo mądre to jest. O, już mnie pies ugryzł. Bo nie mam tej piłki zasranej. O, masz za swoje. Mamy jedno serduszko utracone. Ja tak idę bardzo asekuracyjnie, bo wiem, że co chwilę ktoś się tutaj pojawia. O, i na samochody można skakać też. Ciekawe, czy można jeszcze coś rozwalać tutaj. Te parkomaty. Nie, chyba nie. Parkometry, parkomaty. A jeszcze takie triki możemy robić. Ej, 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 ej! Kurde, gdzie ty? Dobra, jakoś go skosiłem. Chciałbym tam na górę wejść, gdzie te cegły spadają. Kurwa, ptaszek. No dobra. Ja pierdzielę i od początku, to jest szok jakiś. Nie wiem, co to są ta literka I, która się kręci. Myślałem, że to jakiś checkpoint jest. Może to można rozwalić. Ile mam żyć? Dwa życia mam. No dobra. Może jakaś kontynuacja będzie. Ale powiem wam, że giera wymiata. Fajna jest animacja, fajny scroll, bardzo fajne kolory. Muzyczka. Jak to muzyczka? Zapętlona, ale dość wesoła, energiczna. Nie tak jak w Nicky Boom ostatnio. Można było szału dostać od fletów. Dobra, tu mnie ptaszek trafił, tak? Dobra, ja tam mam iść, czy tam nie iść? No ciekawy jestem, co tutaj będzie. Karta jest ta. Ta karta piłkarska chyba, tak? No dobra, coś to dało. O, co to jest? Jak to można by było Nie wiem, co to jest. To i kręcące się. O, mamy serduszko. Kontrola nagrywania. Nagrywasz pan? Nagrywasz. Hamburgery.
Pewnie na górze coś omijam. I pewnie czegoś nie wiem, ale no co wam poradzę. O, dobra, zejdziemy sobie tutaj na dół. Można? Coś tu chodzi. Szczur. Serduszko. Fajnie. Skater. Z woleja w dupsko. Po drzewach można skakać, nie? Ale pięknie to zrobiłem. Ale zarąbista gierka, masakra. Powiem wam, że ostatnio przekopuję katalogi z grami na Amigę i szukam fajnych platformówek. I tak jak sobie sprawdzam niektóre tytuły, to powiem wam, że aż ciężko jest uwierzyć, że takie krapy powstawały na Amigę. Ja chyba kiedyś nakręcę o tym film. No po prostu są tak krapowe gry, że to jest szok. Jaka potrafi być przepaść między tymi grami. Nie wiem, czy to była jakaś kontrola jakości kiedyś w ogóle, czy to każdy wypuszczał co chciał. No rewelacja, po prostu niektóre, a niektóre to jest dramat. Aha, tu by trzeba było na piłce skoczyć, czyli w dół. I teraz... Czemu nie skoczyłeś, majster? Mały Cristiano. A tu na dole co mnie czeka? Też pewnie szczur. Motyw muzyczny się powtarza, ale nie jest to takie jakieś, powiem wam, bardzo irytujące. No fajnie. Idziemy dalej. Zobaczymy, jak daleko dojdę. Mam jeszcze dwa życia. Deszcz zaczął padać i motyw muzyczny się zmienił. Bardzo fajnie. A nie. <laughs> Dużo się nie zmienił. Nie mam piłki. O, więcej ich. Mam kart tyle, jeszcze mi brakuje 5. Pewnie gdzieś popuściłem jakąś. Pięknie. Co na dole mnie czeka? Bierz tą piłkę.
Jest i serduszko. Stąd się... Aha, dobra, trzeba na piłce skoczyć chyba. Aha, wystarczy dać do góry, nic nie wciskać. Proszę bardzo. Cegły. Tak sobie spadają same z siebie. Dobra, idziemy. Co to za rura? Spróbujmy tam wskoczyć na górę, może tam coś będzie. A, mówiłem, że coś będzie. Ten gościu mnie przestraszył strasznie. O, ty. Dobra, nie idę tam na górę. Mam jedno serduszko. A, to ta pałeczka to jest checkpoint, fajnie. Mamy serduszko, zarąbiście. Parasolki. No, mamy kartę, pewnie gdzieś zostawiłem, bo trzech brakuje. No trudno. Chodź, piłeczko. Dobra, rozumiem. Ja wiem, czy taka irytująca jest ta gra? Tak mi się wydawała na początek, ale teraz jakieś mam dobre flow. Mamy kartę. Kolce. Skater. Chyba jak się z daleka kopie, to oni są na jednego strzała. Tak mam wrażenie. No nie, chyba nie. O ty kutasie, czym ty żeś mnie rzucił? No rzuca czymś.
Jest końcówka, ale czekajcie. Do góry idź. To wszystko? A, to takie bardziej skomplikowane, żeby tam się dostać. Do dupy sobie skoczysz, nie skoczę tam. Ciekawe, ile tu jest poziomów. O kurde, a co to? Aha, karty, dobra. Myślałem, że jakiś mecz będzie. Bardzo dobrze mi poszło. Główki, overhead. A, czyli tu można jeszcze robić jakieś inne rzeczy. No, widzicie. Fajnie. W końcu pierwszy poziom przeszedłem jakiejś gry. O, cmentarz jakiś. Muzyka taka sama? Chyba inna, co? Znowu to nie wiadomo, o co tu chodzi. O, jaki Bernard idzie, patrzcie. Jak te główki się robi? Aha, tak. Spoko. Wąż. Jabłuszko. Nie no, giera jest po prostu przekozak. Owieczka też jest zabójcza? Trochę to skakanie na tej piłce jest takie denerwujące. Gra traci przez to dynamizm. Szkoda, że tego szybciej nie można zrobić. Dobra, idziemy na pałę tam. Dziura. A co mi te kolce? To nie mnie trafią. A co mi się karnacja zmieniła? Ale jaja. Traktor. Checkpoint. Skaczące żaby? Czy rybki? O, Bernard idzie, czekajcie. Taki austriacki redneck, nie?
O ty Ale odzyskałem to serduszko. Ej, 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 nie w tą stronę. Ale to skakanie na tej piłce jest denerwujące. I chyba tu. O kurde, te węże, nie widziałem. Dobra, udało się to przejść. Co to jest za... Jakaś Austria? Kick off. Czemu tego nie potrafisz wziąć? Teraz idziemy, speedruna robimy. O kurde, ale żeś zrobił pan speedruna. Może by tu górą poszedł, co? Spróbujemy zrobić odbicie. O, pięknie. Aj! A da się tu przejść jakimś ślizgiem? Właśnie, o tym nie pomyślałem. Da się wślizg zrobić, patrzcie, ale jaja. Dopiero teraz to odkryłem. Zarąbiste. I serduszko. Trzeba w dół i rozbiec się, rozbiegnąć. No nie, coś mi nie idzie teraz, czekajcie. Jak to się robiło? Tu potrenuj. Aha, dobra. Dobra. Opanowane. Po prostu na ukos trzeba dać. Nie do dołu, nie żadnego nie przycisk, ja przycisk wciskałem. A ten nie strzela niczym, nie pluje. Ajajaj.
Karta. Jak tą kartę zabrać stamtąd? Aha, tak, po prostu w dół trzeba dać. Ajajaj, znowu chciałem go przeskoczyć i to jest właśnie tutaj, że się nie da. No nie da się, chciałem ich poprzeskakiwać trochę. A kurde, ostatnie życie mi zostało. No dobra. Jedziemy, zobaczymy, ile się da radę dojść. Cała armia. O, to był fuksik. Co mnie zatłukło? Pieprzona żaba. Koniec. Fajnie. Już tam po te jabłka nie chodziłem na górę, bo chciałem zobaczyć, co będzie dalej. Jedną kartę, patrzcie, czyli one tam były poukrywane. Ale jaja. Jedną kartę tylko znalazłem. Tamte w pierwszej planszy były tak wszystkie poukładane na widoku. Już daleko raczej nie dojdziemy. Mamy dwa serduszka. Im dalej w las, tym gorzej będzie pewnie. O, tu jaka fajna muzyczka. Prawdziwe amigowanie. Muzyczka jest taka w takim, że tak powiem, kontekście mistrzostw w piłkę nożną. Taka zagrzewająca do boju. O, jaki gość. Tu już są wszyscy. Czemu mi zabrał energię, no? Do metra idziemy. Serduszko, jest, dobra. Ale na pałę poleciałem, kurde.
No niech będzie, co tu jest. Mamy kartę jedną dopiero. A, dobrze, że mrugałem. Ja myślę, że to kolce. Aj, aj. Kurde! Piłka! Co to było? Aha, zdjęcia robił gościu. Nie staram się, nie szukam kart, słuchajcie. Musiałbym się bardziej skoncentrować. Ale gra aż zmusza do tego, żeby zapierniczać, a nie gdzieś tam stawać, szukać, kombinować. Zobaczcie, jak to fajnie dynamicznie wszystko idzie. Pierdzielony. Na dół? Dobra, chodźmy na dół. Znowu zmieniłem karnację. Trzeba wślizgiem. Mamy kartę. A! Piłka została. Ja pierniczę. A chciałem iść na dół do metra. Jaki mamy wynik? Na drugim miejscu. Na drugim miejscu. Czemu to trzeba tak robić, a nie można z klawiatury? Dobra, dzięki, żeście byli. Mam nadzieję, że gierka się podobała. Jest naprawdę wyczesana. Piona i do następnego. Cześć.